Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z projektem, który na moim kanale już się kiedyś pojawił, to znaczy chodzi mi o formę projektu, a mianowicie zostałem poproszony o wykonanie drugiego mini albumiku z okazji przejścia pewnej pani na emeryturę. Prezentuje się on w takim pudełku. To pudełko jest ze sklepu internetowego Eco Scrapbooking, tak samo jak baza, na której wykonany jest albumik. No, ja jestem zadowolony, chociaż to pudełko, w którym jest zrobiony ten albumik, no mogło być troszkę ze sztywniejszej tej tektury, no ale i tak nie jest źle. Myślę, że jest całkiem, całkiem przyzwoicie. Tutaj po tej grafice osoby, które, że tak powiem, są obyte w scrapbookingu i w papierach, z jakich tworzymy, mogą się zorientować, że jest to kolekcja Lemon Craftu Dom Róż. I tu właśnie elementy, które sobie wyciąłem z tej karty dodatków. Zostały mi właśnie kilka właśnie takich luźnych, których nie wykorzystałem w albumiku, więc postanowiłem, że troszkę ozdobię to pudełko. To pudełko otwiera się w ten sposób i tutaj wyciąga się ten albumik. Jest on, tak jak już wspomniałem, wykonany na bazie z Eco Scrapbooking. Tutaj oczywiście na okładce przecudowne papiery właśnie z tej kolekcji Lemon Craftu Dom Róż. Przepiękna kompozycja kwiatowa. Ten papier jest jakby postarzony, taki vintage, dlatego wydał mi się bardzo odpowiedni do tej okazji. Tutaj na okładce mamy tekturkę wyembosowaną na złoto. O, widzicie, ona się tak troszkę mieni. Tutaj jest napis „Życie zaczyna się na emeryturze”. Metalowy motylek tutaj z taką żelowym, błyszczącym, nie złapię pewnie tego do światła, elementem. Tutaj kwiatuszek, listki, tutaj góry kompozycja kwiatowa, te listki tutaj z tego wykrojnika to chyba z Craft and You Design właśnie te listki, troszkę gazy, kropelki te przeźroczyste. Z tyłu prezentuje się w ten sposób. Tu jest tylko moja naklejka, tutaj jest taka kompozycja. Zawiązywany jest na tasiemki, więc ja sobie teraz właśnie ten album rozwiążę i w środku on prezentuje się w ten sposób. Tutaj jest taka kieszonka. Tutaj ta kieszonka wykonana jest ostatnio właśnie można kupić do tej właśnie kolekcji Dom Róż takie karty, takie mniejsze i takie są te karty do art journali, czy do Project Life'ów. Ja właśnie sobie tylko troszkę sobie przyciąłem tą kartę, podtuszowałem, przykleiłem, zrobiłem kieszonkę. Tutaj jest góra kieszonki wycięta z wykrojnika, ale nie wiem, <laughs> nie pamiętam, z jakiego wykrojnika jest właśnie wycięty ten wykrojnik. Ja nie wiem, czy to nie jest Sizzixa. Jak kupiłem maszynkę, czy nie był właśnie taki brzegowy. Mogę się mylić, ale tak mi coś świta. I tutaj w kieszonce oczywiście są włożone dwa zdjęcia. I tutaj oczywiście jest też kartka taka z życzeniami. Z tyłu są właśnie podpisani wszyscy współpracownicy tej pani, która odeszła na emeryturę. A tutaj jest zrobiony taki wodospad zamykany na magnesik. Tutaj jest wycięty wykrojnikiem banerek, odbity stempelek mocy życzeń. Może ja troszkę przy... Tak to wszystko wygląda. Tutaj też jest ten powtórzony element tutaj właśnie z góry, z tej kieszonki tutaj, żeby tak się jakoś to wszystko wspólnie komponowało. I teraz będzie jeden mankament, ponieważ to jest album na zdjęcia, wodospad na zdjęcia pionowe. Ja niestety otrzymałem do zrobienia takiego albumiku już zdjęcia, które miałem wkleić i otrzymałem większość, chyba tylko dwa zdjęcia były w pionie i otrzymałem zdjęcia, które są zrobione w poziomie. Czyli osoba oglądająca będzie musiała sobie po prostu odwrócić ten albumik w ten sposób i tutaj pojawiają się zdjęcia.
Tutaj są te elementy, wszystko wycięte, motylki, zegary, te kompozycje kwiatowe. Tutaj też zegar taki większy, kompozycja, motylek. I to wszystko się tutaj właśnie w ten sposób prezentuje. Kwiatuszki, tutaj przepiękne różyczki. Następna strona. Tutaj. Oj, prosiłem też o zdjęcia, żeby były matowe, ponieważ te błyszczące, one jak dolega jeden do drugiego, one się lubią. Matowe się chyba mniej do siebie łapią i kleją, ale te błyszczące właśnie się bardziej do siebie kleją, no ale no takie już dostałem, więc takich musiałem zrobić. I tutaj też jest właśnie takie zdjęcia. To tak jak już wspomniałem wcześniej, zamyka się wszystko na magnesik. I tak by się właśnie prezentował kolejny albumik. Mam nadzieję, że osoba obdarowana ucieszy się i będzie zadowolona z takiego upominku, ponieważ jest to miejsce, taki sposób umieszczenia wspomnień i na pewno tej osobie będzie bardzo miło. Także z mojej strony w tym filmiku tyle. Jeszcze chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować, że jesteście ze mną, że śledzicie mój kanał, że subskrybujecie mój kanał. Zapraszam Was również na mojego Facebooka, Instagrama. Oczywiście linki będą w opisie. Także jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję i mam nadzieję, że ta przygoda będzie trwać jeszcze bardzo, bardzo długo. Także dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia w następnym filmiku. Pa!